Słuchajcie, aż mi ślinka cieknie, robię makaron, który uwielbiam dzieciakom, czyli makaron taki, że upiekłam pomidory z czosneczkiem, oblałam je oliwą, one się tam, słuchajcie, zrobiły w piekarniku, znaczy w owi, bo szybciej. I później je zblendowałam, dodałam jeszcze suszonych pomidorów i nie miałam buraty, ale z buratą jest dużo lepsze. Miałam fetę, to znaczy nie, nawet nie fetę miałam, tylko to coś, to kostka ala podobna do fety, co nie wiadomo czym jest, ale no niczym pewnie dobrym, ale ja lubię, <laughs> więc trochę tego dodałam. Czosneczek zblendowałam i po prostu makaron, trochę wody z makaronu. Jest obłędny i jeszcze sypie się parmezanem na końcu. Kocham. I w ogóle to jest niewymagające, więc kto nie robił, spróbujcie, nie namęczycie się, a danie dobre. Trochę pewnie tuczące, ale... No ale pomidorki, ile tych pomidorów tam trzeba też zblendować.